Pierwsi mieszkańcy naszej kociarni. Bardzo są jeszcze takie osowiałe, smutne te koty. Ale będzie coraz lepiej. Mają na razie tylko trzy drapaki, ale jutro dowiozę jeszcze z pięć drapaków. Walu, posadź tego kotka tam. A, tutaj mamy jeszcze jeden kot. To no, no co, maleńka, maleńka, co niuniu, nie bój się, kochanie. No, no cichutko. Cała dziesiątka szuka domów najlepszych na świecie. O, tu mają swoje miseczki, zabaweczkę, kącik kuwetkowy. No i tam siedzą milusińskie.